W turnieju uczestniczą cztery wsie. Buków, gospodarze, Kalno, Wierzbna i Pyszczyn. Bardzo dziękuję mieszkańcom tych wsi za zaangażowanie. To bardzo ważne, żebyśmy się nawzajem poznawali. Bardzo ważna jest integracja i też, mam nadzieję, dobra zabawa. Otwieram turniej Wsi dwa tysiące dziesięć i życzę wspaniałej zabawy.
Turniej Wsi rozegrano w trzech konkurencjach. Na początku były występy artystyczne, które zaprezentowały trzy wsie: Wierzbna, Kalno i Buków.
Miłych gości, wszystkich miłych gości serdecznie witamy, bo mówiąc tę prawdę, my was poważamy, bo mówiąc tę prawdę, my was poważamy. Mieszkają ludzie tacy jak my, lecz częściej wierzą w swoje sny. Tę wioskę, którą tu gościcie, Wierzbną zwiemy, wszyscy ją kochamy, szanujemy. Wierzba słynie tu i tam, dumę wciąż przynosząc nam. Cieple się wieje wiatr w Kalnie, słona umywa las w Kalnie, jest wesoło, spełnią się sny. Sołtys kieruje dziś nami rada, że pomysłami ludzie są weseli jak ja i ty.
Bardzo dużo osób z naszej wsi zorganizowało to, brało udział w przygotowaniach. Wczoraj, przedwczoraj poświęciliśmy cały dzień, a nawet do późnych godzin nocnych, żeby przygotować ten teren dla wszystkich, nie tylko dla mieszkańców Bukowa, ale także dla innych mieszkańców z gminy Żarów.
Wsie zaprezentowały swoje wyroby lokalne. W Bukowie, w Wierzbnej i w Kalnie można było skosztować potraw oraz ciast.
Prosiaka faszerowanego z sosem. Bardzo smaczny, wygląd przepiękny i równie dobrze smakuje. Oprócz tego wędzonki wiejskie, prawdziwe, bez konserwantów, bez chemii.
Nasze wypieki skromne, turniej wsi Buków, mazureczek, motylki wiosenne, tradycyjny chlebek trójkolorowy, upieczony według starodawnych receptur.
Pierożki zapiekane z kapustką i z ziemniaczkami. Też starodawny kalnowski przepis. Tu proszę bardzo, zapiekane, proszę kosztować pierożka. Chlebek ze smalcem, ze specjalnym takim mięskiem, mielonym pasztecikiem. No i nasze rzodkieweczki, ogóreczki, dżemiki z polskiej roboty. Sama natura.
Mamy ziemniaczki z serem, ziemniaczki pieczone z serem, serkiem, twarożkiem, wiosennym twarożkiem. Właśnie zupa czosnkowa, yy, ogóreczki kiszone, malosolne.
Zupa jest z grzankami.
Zupka jest z grzankami i serem właśnie. Smalczyk jest właśnie z ogóreczkami. Z ogóreczkami. Mamy właśnie na, do, do z miodu, upiekłyśmy ciasto. I zapraszamy właśnie do degustacji.
Dobry pierog, co pani jeszcze próbowała?
No, pierożka i prosiaczka próbowałam też już. I nalewkę.
Jak się pani bawi tutaj dzisiaj?
Dopiero przyjechaliśmy, nie jesteśmy stąd, a na razie widzę, że szykuje się niezła zabawa.
Do trzeciego rodzaju konkurencji, konkurencji sportowych, przystąpiły ekipy czterech wsi. Zawody sportowe przygotował T K K F Żarów we współpracy z Gminnym Centrum Kultury i Sportu.
Decyzją jury w składzie pani Irenka Hałaczkiewicz, pani Ela Kulas, pan <laughs> Grzegorz Osiecki, mój zastępca. Tegorocznym zwycięzcą turnieju Wsi Buków dwa tysiące dziesięć z liczbą punktów dwieście czterdzieści osiem została wieś Buków.
Z przyjemnością wręczam zawsze czeki. Czek na kwotę tysiąca złotych otrzymuje zwycięzca.
Drugie miejsce zajęła wieś Wierzbna. Kalno zajęło trzecie miejsce.
I zapraszamy do nas również Pyszczyn, to z wielkim podziękowaniem, że tak niewielka wioska, a wzięła udział w turnieju. I bardzo proszę o gromkie brawa. Panie sołtysie, gratuluję.
Ja chciałbym, ja chciałbym bardzo podziękować wszystkim wioskom, które dzisiaj tutaj zaprezentowały swoje wyroby. Na pewno polecam na prosiaczka do Bukowa, na nalewkę do Kalna, a na zupę do Wierzbna. A ciastem proszę przejeść i przegryźć w Pyszczynie. Bardzo dziękujemy również za wystawę związaną czy z obrusami, czy z fotografią. Tak samo prace malarskie były bardzo ładne. No ja dziękuję w imieniu swoim oczywiście i pani Kulas i pani Hałaczkiewicz. Dziękujemy bardzo.